Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Come and get it one more time, whoa. If you wanna lose your mind, whoa. Come and get it one more time, whoa. If you wanna lose your mind, whoa. Come and get it. Come and get it. Come and get it. Come and get it.
Witam wszystkich a, w kolejnym, a, już ostatnim odcinku. A, nie bić! A, nie bić! Yy, Painkillera. Jak widzicie, dzisiaj jest starcie Daniela ze śmiercią. Tyle ma to. Już wcześniej miałem okazję odpalić sobie. A, ła, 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 ła. Się przygotować na to, co może mnie tutaj czekać. Więc wiem mniej więcej, jak się z nim rozprawić, ale wierzcie mi, skończyło się to na dziesięciu próbach. Rage był niesamowity. Wolę swoją duszę. <laughs> No, kurwy. Ale dusza, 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 ja potrzebuję waszych dusz. Ba, nie bić. O, jest, pancerz. Dobra. Eee, nie blokujcie mnie, kurwa. Znowu się zaczyna. Impreza. Impreza, impreza, impreza. Ło, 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 ło. O! Imię bestii. Jakieś osiągnięcie nam wpadło. Pójdzie się to prze... Zobaczymy, o co chodzi. Ale dusza, dusza do mnie! Dusza do mnie! Nie do się Daniel, abyś kurwa był jakiś starym dziadkiem. Tak zabrzmiałeś. Nie trafiłeś? No chodź tu, kurwa! Co krążysz w kółko? Kurwa, co on? A D H D ma? Tylko już wokół nam. Mam dopie tych twoich parobków. No i co z tego, że się kurwa i tak chcesz, nie podgłosu. Dusza jest moja! Moja! Nie twoja, kurwa. Pierdalaj. Eee! Ale poleciał. Moja. Ja potrzebuję dusz, nie ty. Ty już swój kurwa siedem legion miałeś. I co zrobiłeś, kurwa? Ty kurwo szmato. No, do ciebie to mówię. Dobra, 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 dobra. Mam pomysł. Mam pewien pomysł. <laughs> Nie, tamta dusza, kurwa! Miałaś do mnie. Dobra. Chodź tu. No chodź! Czy tak zatrzymałeś, kurwa, na budynku? Chciałeś podziwiać architekturę wnętrz? To trzeba było, kurwa, zostać architektem, a nie, kurwa, śmiercią. Chodź tu. Opa. No chodź! Czy tak uciekasz ode mnie? Chcesz mnie zabić, czy nie? No to podchodź bliżej. <laughs> Może na niego to też zadziała. Dobra, przysz, przysz, przyszła ekipa. O kurwa, potwora, o kurwa. Ja kurwa koncertów na... Yy, koncertów na bilety. Ja pierdolę! Tak jak ostatnio kurwa słuchałem jednego podcastu, gościu powiedział, że yy, poszedł na kino do filmu. O. Jeśli on by oglądał ten odcinek, to by wiedział, o kogo chodzi. Pozdro, Mat. Tak, tak więc tego nie będziesz oglądać. Może kiedyś na przyszłość się wymiesz. Bo sam ci jakoś podlinkuję. A ten co kurwa? No zobaczcie! Zobaczcie na tego debila! On siebie kurwa nazywa śmiercią. Dla mnie to jest kurwa jakieś popapranie, to nie śmierć. Panie śmierć, noż kurwa. Myślałem, że jesteś doradcą podatkowym. Ej, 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 ej. Steam! Nie wieszaj mi. No kurwa, skończyło mi się armor. Give me some armor. I need some armor. Wypierdalaj, kurwa, nie tak blisko. Co ja ci kurwa mówiłem? Nie ma. Dobra, trochę. Tu, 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 tutaj dusza, tutaj dusza. <laughs> Chciałem ci powiedzieć pasek. Co, co na to? Co na to? Jak się z tym czujesz? Jak się z tym czujesz? Czarnuchu, odpowiedz, jak się z tym czujesz? Dobra, idzie cała, idzie kolejna ekipa. Jak szybciej się ich pozbędę, to będzie lepiej. Wow, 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 wow. Mam armora. Się przydał armor. Jak się przydał delikatny armor. Armorowy zastrzyk. Może uda mi się gdzieś tutaj. Ała, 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 kurwa! Macie takie zajebiste toporki, jeszcze mnie pizgacie? No ty spierdalaj. Twoich parobków nie chcę, kurwa, się z nim bawić. Mówiłem coś!
Dawaj. Dziękuję. Dobra. Ty i ja. One on one. Fight. Co ja mam kurwa za tobą gonić? Ty chcesz mnie zabić, nie? Nie, ciebie. Nie? Pardon, ja też ciebie chcę zabić. <laughs> No chodź tu. Chodź tu. No, idą kolejne debile. Skąd teraz widzicie? Ja pierdolę, co ten Steam znowu odwala? Co ty mówisz, czeka cię śmierć? Chyba ciebie, kurwa. I am fucking Daniel Garner, bitch. Zabijecie mnie. <laughs> O kurwa. Ła, ła, ła. Nie chciałem. Pójdziemy sobie tam. Trochę poeksplorujemy. Może gdzieś znajdę coś. Gdzieś ammo. Mam dosyć dużo amunicji, ale... Chodź tu. Chodź tu, panie śmieć. Chodź tu, panie kurwo. Chodź tu, panie motherfucker. Dawajcie mi swoje dusze. Give me your soul! Moment, muszę się po oku podrapać. Coś mi w oko weszło. Aaaa! O! To myślę coś, co mnie usatysfakcjonuje. O kurwa, Daniel, mógłbyś trochę biec szybciej. A ty z tego kurwa nie rób mi tam fajerwerku, bo Sylwester się już kurwa dawno skończył. Dobra. Ciech, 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 ciech. A, a. Ho, ho. Ho, ho. Przyszedł spóźniony Święty Mikołaj! Niewierni. Bezbożnicy. Wyssam z ciebie całą duszę. No, chodź tu. No to co? Czego byś chciał? No kurwa, znowu się przywiesił, ja pierdolę, ej. Nie. On naprawdę jest jakiś kurwa przywieszony. Chłopie, kurwa, widzisz ile ja mam życia? Ja mam sto siedemdziesiąt dwa H P. A ty co masz, kurwa? pięćdziesiąt pewnie. Bo nawet nie. Ja pierdolę, kolejne debile.
<laughs> Chyba wiedziałem, będę musiał z nim walczyć. Nie! Teraz przyszli jeszcze ci rzucający. Zielona maź jest dobra! Czego wy chcecie? Czego wy chcecie? <laughs> Patrzcie kurwa na tych. Dobra, bo palec mi się ześliznął z przycisku. <laughs> Dobra. Wszyscy? Wszyscy. Chodź tu. Śmierć. No śmierć! No patrzcie na tego pawiana. No kurwa, cały czas przede mną ucieka. Nie uciekaj! No nie uciekaj, kurwa, bo cię zabiję zaraz. Czekajcie, idą kolejni. Widzę. Tam, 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 tam. Ha, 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 ha. Tańcujcie, bitches, tańcujcie, dance, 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 bitches. O kurwa. Ej, panie śmierć, ty wypierdalaj. Ty tu masz, kurwa, gówno do gadania. Nie, nie na niego, <laughs> kurwa, tylko na tych debili tutaj. Słyszę gdzieś latające, kurwa, siekiery. Topory, siekiery, wszystko tu lata. Dobra, bo kurwa zostało mi tylko cztery H P, życia dwa H P, aaaa, nie! Ja! Ja będę zaczynał, musiał zaczynać na szybko. Błagam, powiedzcie, że gdzieś w połowie był czas. Ja pier... Wracamy do zabawy. Nie ma. Nie ma. Teraz przestaję się kurwa z wami bawić. Teraz przestaję się kurwa bawić. Ma was w dupie wypierdalać. On jest dla mnie najważniejszy, kurwa. Idź. Idź być debilem gdzie indziej, kurwa, bo mnie już kurwujesz, panie. Nie ma dla was zabawy, kurwa. Zabawa się skończyła, kurwy. Mm, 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 mm. I to znowu muszę się z nim bawić. Bo nie będę się z nim bawił, kurwa, cztery tysiące razy. Nie do niego! Kurwa! Co ja, kurwa, zasięgu takiego nie mam. Może kurwa jestem w sieci heja. Macham wam na do widzenia, heja! No wypierdalać, kurwy, kurwie.
No, no. Nie strzelaj. Patrzcie to! Zawiesił się kurwa na drzewie. Hello, hello, muszę mi stąd wyjść, muszę mi stąd wyjść. To mi nie pomoże ten. Jeszcze się zakupi na to. Nie ma! Nie będę się już wami kurwa pierdolił. Gdzieś tu pamiętam było... Kurwa, dawaj mi tą duszę. Dobra. Trochę też jest ze mną już tylko... Ała! Nie. Aha. A, wa, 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 nie bij. No, kurwa! Chodź tu. Chodź tu! E, e, e. Wiecie. Wiecie. No. Chuja mi tam zrobisz. Dobra, przyszłem go. Debile. Chcę się ich pozbyć. Ale duszę do mnie, duszę do mnie. Bo się tak zajebiście zamachnął, że kurwa aż się powiesił. Do swojej broni. Dobra, bo to jest trochę niekolorowo. Dobra, nie sobie to pozbierali. Muszę iść po swoje życie. Gdzieś tu było. Tam jest. Mam w dupie to teraz muszę sobie życie pozbierać. To jest dwadzieścia H P, dobra. Tutaj też to może będę mógł podnieść. Pięknie. Chyba wiem, jak zrobię teraz. Czekajcie, bo ten debil chyba gdzieś się kurwa zgubił. Ja się trochę poeksploruję. sto, czy nie mogę mieć więcej. Gdzie on kurwa jest?
To się zrobiło lekko dziwne. Wyrolowałem śmierć! O! Nie. Czyżby znalazł jakiś super sekretny relikt? Ja pierdolę, za oknem robią mi kurwa dubstepy. Wiertarkami. Ej, serio? Kurwa, gdzie on jest? Halo? Panie śmierć? Gdzie pan jest? Kurwa, mówi się, że śmierci się nie wyroluje, nie? A co ja właśnie zrobiłem? Wyrolowałem. O, tam jest. Widzę tego kur- kurwiszona. Widzicie? <laughs> Zawiesił się na drzewie. <laughs> Dlaczego go nie było za mną? Właśnie. <laughs> Czekajcie, ruszy się? Nie! Już wiem, jak go pokonam. On będzie to cały czas tkwił. Czekajcie, bo mi się z tym jeszcze przecież. Nie strzelać tam. Dobra. Można powiedzieć, że za śmierć chyba pokonamy. Ale nie bądźmy tacy hop, do przodu. Nie bądźmy tacy do przodu, ponieważ najpierw trzeba się pozbyć tych. Idziemy zabić śmierć. <laughs> O nie! Jednak się ruszył. Kurwa. <laughs> Zbugowana śmierć! Kurwa mać! To, to, to jest po prostu... To jest... Ludzie, ratujcie! Ja tam jest... Macie śmierci. To ja nie kpię. Good job! Good job, panie śmierć. Good job. Nie ma, twoje dusze są moje. Dobra.
No chodź. Na solo. On chyba nie lubi drzew. A kukuk, tu jestem. A kukuk, tutaj. A teraz tutaj. A teraz tutaj. Chodź tu, chodź tu. A teraz tutaj. O, o, okej. Dobra. Idę do kolejnej lupy lupki. Idą tam, widzę. Tam, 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 tam. Tam idzie jeden, tu idzie pięćdziesięciu. Nie ma. Konfiskujemy duszę. Ty jesteś śmierć, ja jestem komornik. Daniel Garner, komornik. Dobra, mam nadzieję, że teraz się pozbędę tej jebanej śmierci. Gdzieś było chyba jeszcze jakieś żyćko, nie? A ten kurwa znowu <laughs> swoje. Tańczący z drzewami, kurwa. Śmierć. Jak nazywa się tańczący z drzewami? Śmierć. Nie wiem, słuchaj, to było jak ja pierdolę. Jakie słuchaj zaraz, kurwa. A, zaraz wysnął Daniel. O, widzę żyćko, widzę żyćko. Biegiem, biegiem, lecim, lecim. Nie bij. Ja ci kurwa zadam. No mówię ci kurwa, nie bij. Debilu. No strzał! Strzał! Dziki strzał! Nie, idą. Idą, idą. Nie doszli. Nie przyszli, no, no. Co wam poradzi? Co oni wolą imprezować u mnie. Ja mu się podaję, żeby cię zamachnął. Nie? Do mnie moje dusze, do mnie! Ale mnie jebnął. Zamknij to w końcu ten rej. Ja pierdolę. Może kurwa teraz tańczący z lampami.
No patrzcie, on kurwa zawiesza się na... Czasami na byle jakim gównie. No chodź! Chcesz mnie zajebać, nie? Ja chcę zajebać ciebie. Chcemy zajebać się nawzajem. Kurwa, jak w Romeo i Julia. Nie. Pojebało mi się. Dobra, ostatnia fala. To na pewno będzie ostatnia fala. Musimy to przeżyć. Próba sześćset sześćdziesiąt siedem. W końcu się ziści. I podczas sześćset sześćdziesiąt sześć nawet mi kurwa szatan nie pomógł. Poszedł sobie kurwa na kawę. Z aniołem. Czyżby? Money in the bank, money, money in the bank. Mogę ci coś tym pizgać? A? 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 Dostajesz coś? Nic? Ale? Mm, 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 mm. Pizgamy go. Nie? Nic? Jest! Jednak! Woo! Woohoo! sześćdziesiąt sześć dusz! Spierdalaj stąd, Daniel! Ja pierdolę, jeszcze ten jebany się zawiesza. Co to? Wracamy na ziemię? Okej. Łaska. Niech rozpaszy się uczta. I była uczta. A teraz co? O. Uhu. Co to? Wow.
Obudź się, Danielu.
Co jest, kurwa? Eee.
Witaj z powrotem wśród żywych, Danielu.
Katrin?
Ach, chciałabym nią być.
Ewa. Żyjesz!
Zabiłem go. Zabiłem ich wszystkich. Teraz daj mi wreszcie umrzeć, albo zostaw mnie w spokoju!
Nie możesz zabić śmierci. Po prostu go odesłałeś.
No i co z tego?
Ma siedem legionów dusz i teraz uwolni swoich braci, żeby wraz z nimi zesłać na ziemię apokalipsę.
Co?
Wojna, zaraza, głód, śmierć, dzień sądu.
Możemy to powstrzymać, ale to jest prawdziwy świat i nie masz tu do dyspozycji żadnych demonicznych mocy.
Czterech łajdaków zamiast jednego, żadnych mocy, a moje ciało jest do niczego. Wygląda na to, że tym razem wybrałeś niewłaściwego faceta do tej roboty.
Dlatego jesteś teraz tylko pomocnikiem.
Jakim pomocnikiem?
Pomocnikiem?
Uhuhu! Nie powiem. Była to po prostu jazda bez trzymanki. Na koniec ulubionym utwór podczas walk z tymi potworami, no. Nie wiem już jak ich nazwać. Uff! Było po prostu zajebiście. Ja pierdolę, nie wiem, wam ale mi się podobało, było po prostu ogień! No cóż, wszystko co dobre kiedyś się kończy. Skończy się i też nasz Painkiller. No, cóż. Czas teraz zacząć nagrywać czego innego. Hmm. Dzisiaj dowiedziałem się, że udało mi się dostać do zamkniętej bety Evolve. Dostałem także klucz. Pewnie będę mógł go komuś podarować. Nie wiem, czy ktoś będzie chętny. Więc jeżeli mi się uda, to przez weekend, bo wtedy trwała się beta, jak się dowiedziałem, może uda mi się coś z niej nagrać. Coś takiego jak z Alfy, bo nawet może dłuższy. Znaczy, nie będzie taki sam filmik, bo nie będę tłumaczyć wszystkiego, jak gra się w to Evolve. Bo to już tłumaczyłem podczas Alfy, ale będę mógł pewnie wam zaprezentować więcej map. Może graficznie będzie już lepiej. Oczywiście. U mnie nie wiem, jak to będzie. Bo gra przecież niebawem wychodzi. No cóż. To by było na tyle z Painkillera. Napisy, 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 jeszcze raz napisy. Chyba tego nie chcecie oglądać, nie? No, to, to, to przewiniemy. No. I to by było na tyle. Trzymajcie się. I do następnego nagrania. Cześć.